Czyli dokładnie tak samo jak ja. Ile jesteś w stanie poświęcić, żeby oszczędzić? Cześć, z tej strony Karolina i przejdźmy do rzeczy. Ostatnio dostałam taki komentarz i tak sobie wyobrażam, jak wyglądała ta osoba, która go pisała.
A, to już rozumiem, jakim cudem wydajesz tak mało na spożywkę dla czteroosobowej rodziny.
Oczywiście to jest wersja zdramatyzowana tego, co tam się wydarzyło. Chodziło o to, że wydaję pieniądze głównie na jedzenie, takie obkład i tak dalej, bo nie gotuję w domu praktycznie w ogóle. I to jest prawda, że na obiadach zaoszczędza się bardzo dużo pieniędzy. Zresztą jest to jeden ze sposobów na oszczędzanie w tym filmie. Odsyłałam tam właśnie do tego live'a, pod którym był ten komentarz. Natomiast to nie jest aż takie proste i powiem Wam, że ja nie tylko na spożywkę tę kasę wydaję, ale w sumie na wszystko. I też jeszcze chciałabym dodać do tego, że to nie jest tak, że 1200-1500 zł my wydajemy i koniec, tylko jeszcze mój mąż osobno na swoim koncie ma 1500 zł na swoje wydatki, to znaczy na kawę z automatu, na jakieś zakupy w sklepie budowlanym do remontu. Więc to nie jest do końca tak, że nasz budżet spożywczy się zamyka w 1500 zł i koniec. To jest tak, że ciężko jest to trochę kontrolować, bo ja od jakiegoś czasu w ogóle nie budżetuję, tylko po prostu tyle, ile mam pieniędzy, tyle wydajemy, ewentualnie coś zostaje, odkładamy to na oszczędnościowe. Dlatego, że mój system finansowy jest troszeczkę inny niż taki typowy, czyli ja mam pieniądze dzisiaj na rachunki, które będę płacić za 2 miesiące. I polecam taki sposób każdemu, bo wtedy jesteś super spokojna, że jakby cokolwiek się wydarzyło, jakiś większy wydatek, wyjazd gdzieś czy cokolwiek, to zawsze masz te pieniądze na koncie już odłożone. Ja jeszcze odpisałam na ten komentarz, że swojego czasu zrobiłam film z weekendu jedzeniowego i tam mi wyszło 56 zł za 2 dni. Bardzo mi się podoba wyzwanie inflacyjne Miecia, pewnie każdy z Was go już zna. I też planuję coś takiego zrobić, bo jestem bardzo ciekawa, czy jestem w stanie taki posiłek zrobić za 10 czy za 20 zł. 56 zł za weekend wychodzi na to, że to jest 28 zł za dzień. Powiedzmy, ta kwota za ten obiad, który tam miałam, to by było mniej więcej odniesienie się do tego, jakie kwoty bym miała za obiady w inne dni. To wtedy 30 razy 28 zł to jest
840 zł
na miesiąc. Jeszcze oprócz tego całego tam tej kwoty, za którą macie obiady, to jeszcze dodatkowo są różne inne wydatki. Jest chemia, są produkty spożywcze na dalszy jakiś tam czas. Zawsze jak idziesz na zakupy, wydajesz te 300 zł już mniej więcej w tej chwili. Myślę, że i tak, i tak, jeżeli bym chodziła tylko te 4 razy w miesiącu do sklepu i wydawałabym 300 zł, to bym się mieściła w tym moim budżecie.
W większości przypadków tak jest. Natomiast wiadomo, że nie zawsze. Teraz dokładnie Wam wytłumaczę, dlaczego mój budżet rodzinny czteroosobowy to jest akurat między 1200 a 1500 zł. Płynęłam ostro i mam grill za grillem, znajomych zapraszam co chwilę, więc no wiadomo, że te wydatki są troszeczkę większe. Natomiast gdybym ja się postarała, to z pewnością ten mój budżet wyszedłby jeszcze niższy. A dlaczego? A dlatego, że ja kupuję przekąski, kupuję jakieś chipsy, kupuję czasami piwo, kupuję wszystkie takie rzeczy, które są trochę droższe i mogę sobie na nie pozwolić. No bo słuchajcie, żyjemy w takim świecie, że jeżeli masz ochotę na przyjemność i masz pieniądze na tą przyjemność, to ja nie widzę żadnego problemu, żeby sobie na tę przyjemność pozwalać. Oczywiście nie codziennie, bo też oszczędzanie jest bardzo istotne. Ja wydaję 1500 zł miesięcznie na żarcie, ale to jest wyższa półka. Czyli przy moim niskim spożywaniu obiadów w domu to jest i tak wysoko, bo mogłabym ten budżet na pewno obciąć o bardzo dużo pieniędzy, jeżeli bym się tylko chciała postarać. Natomiast jestem w takiej sytuacji w tej chwili, że wcale się nie muszę starać i dlatego motywacja też troszeczkę opada. I tak naprawdę zmierzam do tego, że nie ma znaczenia, czy ja jem w domu obiady, czy jem w pracy obiady. Każdy z Was to obiadów w pracy na przykład nie je i musi sobie je sam szykować. Jest w stanie też obniżyć swój rachunek o spożywkę. Czy to będzie akurat tyle, co ja mam? Nie wiem, ale wydaje mi się, że byłabyś w stanie, gdybyś tylko chciała. Jak to zrobić konkretnie? No więc dajesz sobie budżet 1500 zł na 30 dni. To jest po 50 zł na dzień. I teraz pytanie brzmi, czy ty naprawdę nie jesteś w stanie za 50 zł zrobić obiadu, śniadania i kolacji w domu za 50 zł? U mnie całego chleba dziennie się nie je, tylko połowę chleba. Chleb kupuję tam za niecałe 4 zł, chyba w Biedronce jest taki duży bochenek, 900 gram, jest najsmaczniejszy moim zdaniem z Biedronki. I dzielę go na pół, powiedzmy. No więc to jest 2 zł. Potrzeba jakiegoś pomidora. Pomidory, 4 pomidory to jest chyba kilogram. W tej chwili kilogram pomidorów to jest 14 zł. Coś takiego? Może nawet trochę taniej już w tej chwili, bo się zaczyna sezon. No więc 3,50 za jednego pomidorka, powiedzmy, myślę, że można by powiedzieć, że nawet 3 zł. Zjemy dwa pomidory na śniadanie? Zjemy. Później mamy ser. Ja kupuję ser w kilogramie i on kosztuje 22 zł. I teraz myślę, że no parę plasterków z tego sera to jest powiedzmy 1/10, tak, tego opakowania. No czyli mamy dodatkowe 2 zł. Czyli mamy śniadanie odwalone. Powiedzmy, że jeszcze no dwa jajeczka by się przydało na śniadanko dla każdego, no czyli mamy rodzinę czteroosobową, no to powiedzmy jest 8 jajek, czyli prawie cały ten tam zestaw, no to to jest tam koło 7 zł powiedzmy w tej chwili. Dobrze, i zostają nam jeszcze dwa jajka, zauważmy przy okazji. Mamy obiad. Na obiad chcemy sobie zjeść pyry. Ostatnio kupiłam 2 kilo ziemniaków za 5 zł chyba, ale wiem, że kilogram nawet ziemniaków możesz dostać za 2 zł na przykład, więc myślę, że Policzmy, że ten kilogram ziemniaków zjesz, tak? Czyli mamy 2 złote. Jakieś białko, czyli w moim przypadku byłyby to na przykład kotlety z soczewicy. Ja niestety nie pamiętam w tej chwili, ile dokładnie mi wychodzi za jeden taki kotlet, ale powiedzmy nawet na potrzeby tego wideo, że to będzie po 5 zł. Natomiast wiem, że no, większość z Was je mięso. No. Za 10 zł się zmieścicie? Powiedzmy, że 10 zł. Przydałaby się jakaś suróweczka. Suróweczka, no to to jest tam z 4 zł. No i mamy obiad odwalony. Ja na przykład nigdy w moim życiu nie jadłam dwudaniowego obiadu. Nie było nigdy tak, żeby była najpierw zupa, później drugie danie. Jeżeli ty tak masz, no to już kurczę nie usatysfakcjonuję każdego tutaj w tym filmie, tylko chcę pokazać pewną zasadę, tak, na czym to polega. Na kolację powiedzmy, że jest powtórka z rozrywki ze śniadania. Oczywiście możemy tutaj zamiast sera policzyć jakąś szynkę, wszystko jedno, no powiedzmy, że to jest mniej więcej tyle, co było rano na śniadanie. Ja na przykład mam tak, że jeżeli jem na śniadanie coś typu jajko, parówka i tak dalej, to już na kolację tego nie jemy, tylko jemy taką normalną kolację, czyli kanapka <laughs> albo tost, albo coś w tym stylu. Dobra, czyli do tego doliczamy tą śniadanie razy dwa, powiedzmy. No i teraz w międzyczasie przydałyby się jakieś tam przekąski, jakieś tak, dwa jabłka, banany czy coś. Zmieścimy się w 5 zł, myślę, ze spokojem. Jeżeli mi nie wierzysz, <laughs> to sprawdź, ile kosztują jabłka i sprawdź, ile kosztują banany, bo myślę, że ze spokojem. Jeżeli chcesz oczywiście powariować, no to możesz kupić sobie jakieś winogrona, albo jakieś chipsy, albo jakieś tam, nie wiem, biszkopty, albo coś tam, ale jesteś w stanie się zamknąć w przekąskach w 5 do 10 zł. No nie ma opcji, że nie, no nie wiem. Mniej więcej ogarniamy cały dzień za 5 dych? Ogarniamy. Tylko że jest jeden mały szczegół. Nigdy nie jest tak, że ty spożywasz całość tych posiłków w domu na całą rodzinę. Jeżeli pracujesz w domu, no to to jest już inna sytuacja oczywiście. Ale jeżeli masz normalną pracę, do której musisz wyjść z domu, pojechać, wrócić i zjeść coś w domu, to prawdopodobnie gotujesz tylko w weekendy. Czyli dokładnie tak samo jak ja. Wydaje mi się, że jeżeli masz jeść obiad na kolację w chacie, no to już nie ma tej kolacji wtedy, nie? Bo obiad robi za kolację. Natomiast ja znam wiele ludzi, którzy nie dość, że ich dziecko je w przedszkolu obiad, to jeszcze robią normalny obiad w domu. Chciałabym troszeczkę opowiedzieć swojej historii, bo to też jest dosyć istotne w tym wszystkim. Ja oszczędzam już 14 lat. Myślę, że nawet może być, że z hakiem, dlatego że zawsze było tak, że ja sobie musiałam dorobić. Dorabiałam w gimnazjum, dorabiałam w liceum, dorabiałam później na studiach, zaczęłam pracę po studiach zaraz. Jak tylko skończyłam, to od razu poszłam do pracy na drugi dzień. Po prostu za każdym razem szukałam jakiejś okazji do dorobienia pieniędzy. W momencie, kiedy dostajesz jakby swoje pieniądze i je musisz wydawać, to czujesz tak trzymania ich jak najbliżej siebie. Zaczęłam się interesować oszczędzaniem na prawo i lewo, szczególnie jak się pojawił temat dzieci, czy powinniśmy je mieć teraz, czy później, jak to będzie wyglądało, to pierwsze, o czym pomyślałam, to to, że posiadanie dzieci jest bardzo drogie.
<laughs> I teraz, żeby nas było stać na te dzieci, żebyśmy nie szli w ciemno, tylko żeby rzeczywiście była możliwość ich wychowania, kupienia im czasami czegoś fajnego, żeby to nie było tak, że my się decydujemy, a później te dzieci jakby zostawimy samopas, no bo one musiały tylko jeść jakby ziemniaki z serem. I tak a propos ziemniaków z serem, to tak się właśnie zaczynało nasze oszczędzanie, że bardzo często jedliśmy makaron z sosem. Jedliśmy najtańsze mięso garmażeryjne, jakie było dostępne w Biedronce. Ja bym bardzo prosiła, żeby nie dyskutować na temat zdrowotności tego żywienia, ponieważ większość rzeczy w dzisiejszych czasach jest po prostu niezdrowe i my nie jesteśmy w stanie nawet dojść do tego, co zdrowe jest, a co nie.
Ostatnio widziałam wypowiedzi ludzi, którzy pracowali przy pakowaniu żarcia i się okazało, że te z nalepkami bio to tak naprawdę jest dokładnie to samo, co normalne jedzenie, tylko że po prostu trochę może brzydsze tam owoce i warzywa kładą, przyklejają naklejkę, że bio. Nie wiem, na ile to jest prawda, na ile to jest teoria spiskowa.
Później po jakimś czasie odkryłam świat internetu i dietę wegetariańską. W sumie zaczęło się od diety wegańskiej, no oglądałam się różnych filmików w internecie. Wtedy bardzo dużo pieniędzy oszczędziłam i bardzo mocno schudłam. W krótkim czasie schudłam 10 kilo, dlatego że zrezygnowałam z nabiału i zrezygnowałam z większości tłuszczy, które jadłam, dlatego że wcześniej jadłam bardzo dużo mięsa. Nagle z dnia na dzień przestałam jeść mięso w ogóle. A myślę, że ludzie, którzy coś tam o diecie wegetariańskiej wiedzą, to jest tak, że można być bardzo zdrowym na diecie wegańskiej, można spełniać wszystkie swoje zapotrzebowania odżywcze. Trzeba do tego przyłożyć się troszeczkę. Trzeba mieć na to czas, energię i chęci. I mi w momencie ciąży chęci się skończyły. W tym momencie, kiedy ja przechodziłam na dietę wegańską, było bardzo mało tych zamienników i wszystkie były strasznie drogie. Ja teraz na każdych zakupach tracę bardzo dużo pieniędzy na te wszystkie wegetariańskie zamienniki i tylko dlatego, że mi to po prostu smakuje. Równie dobrze mogłabym to wszystko zamienić sobie na zwykłe strączki, no ale wiecie, na przykład robienie takich kotletów fasolowych, czy na przykład takiego bolognese, akurat to jest bardzo prosty przepis, ale robienie rzeczy, które są wegetariańskie i dobrze smakują, wymaga czasu, energii i przygotowania. I nawiązuję do tej mojej całej historii z mięsem tylko dlatego, że to nie jest tak, że ja w domu nie gotuję, więc mało wydaję. Ja mało wydaję, bo mam określone rzeczy, które kupuję na promocjach i bardzo dużo pieniędzy oszczędzam też na takich małych pierdołach. Dla mnie liczy się, czy mleko kosztuje 2,50 czy 3,20. Nie dla każdego to ma znaczenie. Dla mnie liczy się, czy masło kupuję za 6 zł, czy kupuję za 3,50. Ciężko mi jest określić po jednym komentarzu, co ktoś miał na myśli. Natomiast jest wiele sposobów na ograniczenie swoich wydatków żywieniowych. Ja uwielbiam każdy komentarz, który dostaję, <laughs> nawet taki, który przyjmuję do siebie troszeczkę za bardzo. Mam nadzieję, że nie uraziłam tej osoby, która mi go napisała. Ja w ogóle dziękuję bardzo, że Wam się chce pisać komentarze. Gdyby ktoś był w stanie mi opisać, co on kupuje, jakby ile wydaje, no to mi by było łatwiej też się określić, Jak tu zrobić tak, żeby to było mniej? Bo jeżeli ja tak wymyślam sobie troszeczkę tą wersję tego człowieka, który do mnie pisze, jest mi ciężko określić, na czym ta konkretna osoba mogłaby oszczędzić, żeby miała trochę niższy rachunek. Ale wierzę w to, że mogłaby mieć niższy rachunek. Być może jest jakaś część rzeczy, które kupujecie, a wcale nie musicie. Być może jest jakaś rzecz, którą mogłybyście kupić taniej, gdybyście tylko chciały, tylko że wam się nie chce szukać na przykład. Na coś nie trzeba wydawać kasy. Wszystko zależy od tego, jak bardzo wam na tym zależy. Dlatego, że jeżeli jesteś pod kreską i musisz mieć 1500 zł na życie,
To nie masz wyboru.
i albo się zadłużysz, albo będziesz miała pieniądze na koncie. Czasami można też poszaleć i można coś większego kupić, albo kogoś gdzieś zaprosić, albo gdzieś pojechać. Wiele z Was jest w słabej i trzymamy się razem, żeby sobie razem dać radę w takiej sytuacji. Ile jesteś w stanie poświęcić, żeby oszczędzić? Mam nadzieję, że zasubskrybujesz i że Cię zachęciłam trochę do swojej twarzy. Mam filmy takie, gdzie się więcej dzieje, a akurat w tym tygodniu przypada czas na film o oszczędzaniu. Natomiast bardzo jestem ciekawa, jakie jest Twoje zdanie na ten temat. Jeżeli mogę Was prosić o komentarz, który będzie troszeczkę bardziej rozwinięty niż dwa zdania. Jeżeli to wideo Ci się spodobało, to zachęcam Cię do tego wideo, w którym możesz sobie trochę posłuchać o sposobach na oszczędzanie. A ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia w następnym. Pa!